Mhm, fajnie. Siemanko, z tej strony SnOT, a to jest pierwszy odcinek z naszej serii pisania pluginów, mm, tfu, skryptów. Mm. Pierwsze, co jest musimy zrobić, no to jest stworzenie sobie paczki plików serwerowych. Ja już mam oczywiście i akurat już mam e, zrobione, ale wam pokażę, jak zrobić wszystko od początku. Więc dobra, pyk. Usuwamy. Jeśli chcecie, ja oczywiście korzystam ze Spigota. Jeśli chcecie, może mogę wam tu udostępnić <clears throat> ten silniczek. No, ale dobra. Odpalamy. Aha. No, on się ładuje. Teraz musimy wpisać jest. I nam się dalej rozładuje wszystko. To chwilę zajmie, więc poczekajmy chwileczkę. A i jak to będzie wyglądało? Będę pisał skrypty do Minecrafta, ponieważ wiem, że wiele osób ma z tym problem, a ja w tym poradnikach będę starał się pokazać wam, w, jak, w jaki prosty sposób można się nauczyć pisania skryptów. Każdy się na początku gubił, ja też. No ale dobra. Zobaczymy, jak będziecie szybko łapać. Jeśli szybko, to będziecie szybko pisać własne skrypty. Przepraszam, walnąłem w biurko. Mm. Mam nadzieję, że nie słyszycie, jak dzieciarnia się drze. Oczywiście. Zawsze z rana. Dobra, ładuj się szybciej, ładuj, ładuj. Dobra, mamy. No i możemy komendą stop zastopować całą konsolę. Nam się tu już zapisze wszystko. Mm, dobra. I ma. Mamy plugins. No i standardowo się taki plik tworzy. Dobra. On jest nieważny. Najważniejsze jest to. Server Properties. Tu możecie ustawić wszystkie parametry serwera. Ja oczywiście tylko jedno chcę zmienić, bo jeszcze nie mam premium, więc to musimy zmienić. Liczba slotów dajmy dwa. Zamykamy. No i wyłączamy. Wyłączamy. Dobra. Teraz wchodzimy na yy, devbukkit kropka org Bukkit plugins i yy, i tu wpisujemy skrypt. Będzie nam potrzebny, żeby umieszczać nasze skrypty na serwerze. Dobra, wchodzimy w skrypt i klikamy download. Jeszcze raz i nam się pobiera.
Już to mamy. Dobra, mamy. Możemy to wyłączyć. Wchodzimy w mój komputer. Następne pobranie. Script. Nam się to przerzuci teraz tu. Tu już możemy sobie naszykować folder plugins. I tu przerzucamy nasz plik. Mm, dobra. Cofamy. Odpalamy serwer i czekamy, aż nam się wszystko załaduje. Trochę to potrwa, ale dobra. No ładuj, ładuj, ładuj. Dobra, jedziemy, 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 jedziemy. Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra. Ładuj, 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 ładuj. Tak, jak widzicie, wszystko stworzyło się dobrze. Nie mamy żadnych skryptów jeszcze, ale to zaraz zmienimy. Dobra, możemy to wyłączyć. Plugins, script, script. I tu możemy usunąć, bo to są podstawowe. Usuwamy je, nawet z kosza, tak. No i okej. Teraz przejdźmy do, ja sobie już odpalę Mineshaftera, żeby potem mm, nie włączać go, a żeby sobie już chodził. Teraz przejdźmy do pisania prostego skryptu. Mm, dobra. Ja polecam e, Notepad plus plus, ponieważ jest według mnie najlepszy do pisania takich skryptów, bo łatwy w obsłudze, no i w ogóle szybko się na nim edytuje wszystko. Dobra, zacznijmy od mm, skryptu na blokowanie, nie wiem, T N T albo Stone'a. Załóżmy, że chcemy zablokować T N T. No to piszemy on place. Eee, I teraz wpisujemy na przykład T N T. Dwukropek, nie taki, tylko taki. Dobra, on place, czyli mm, gdy postawimy blok T N T. Dobra, klikamy Enter, Tab. Zawsze po tym musicie tabować. No i tu wpisujemy cancel, cancel event. Event. Czyli e, kiedy posta-, postawimy blok T N T, mm, zostanie anulowany, czyli się nie uda. Dobra, teraz zapiszmy. E, zapisz jako. Mm, wybieramy sobie miejsce, ja sobie już od razu do serwera przejdę. Script. No i tu wpisujemy na przykład T N T block B L O C K. E, tu, tu zaznaczamy all types. No i tu zapomnieliśmy, trzeba kropka S K. Bez tego wam skrypt nie będzie działał. Dobra, jeśli już to mamy, no to mm, odpalamy sobie serwer. No akurat się stworzył wszystko. No i teraz mm, ładujemy sobie serwer. Ładujemy. I zaraz wam pokażę, że to będzie działać. Dobra, dobra, ładuj się, ładuj, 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 proszę cię, ładuj się szybciej. Dziadu, ładuj się. Dobra, ładuje się. Okej. Zaraz zobaczymy, czy nam się nic nie zrobiło. Skrypty włączone, dobra. Ok, czyli loaded jeden script i jeden dwójka. Dobra. No to teraz przechodzimy do multiplayer, mój serwer. Dobra. Wchodzimy. I dobra. Mm, jesteśmy na serwerze P L. Mamy skrypt. Dobra. No i teraz potrzebne nam G M, mm, G M, e, nie, weźmy give SnOT T N T jeden. Aha, nie mam opa. Dobra. Op SnOT. Dobra. Mm, dajmy sobie. No i teraz jako op nie możemy stawiać, yy, ale nie możemy stawiać, jak widzicie, nie możemy. Odejdziemy sobie dalej. Tu też nie możemy stawiać. Ale teraz wam coś pokażę. Yy, przechodzimy tu i teraz tab, yy, player don't, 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 don't have permission i tu mm, T N T block. Jeśli player nie będzie miał, mm, nie będzie miał, ee, nie będzie miał, jak to się mówi, permisji o nazwie T N T block, nie będzie mógł stawiać T N T. Jak widzicie, tu daliśmy on place mm, i był ten, musieli wytabować. Czyli tu też daliśmy to i będziemy tu musieli wytabować. Czyli to będzie coś takiego wyglądać. Zapisujemy, wchodzimy na serwer i robimy reload. Reload. Ym, rel, dobra, zrobimy S K, reload, al, Eee, dobra. Czyli coś takiego, nie. Czyli tu musimy cofnąć. Jednak mój błąd. Zapisz. Mój błąd. Pomyliłem się. U. Aha, aha, dobra, dobra. Do, aha, aha, dobra. Don. Czyli tu będzie tak. Przepraszam was za te błędy. Mm, ale tak już jest, jak się... Jak widzicie, wszystko się załadowało. Mój błąd był, bo zrobiłem tu don't i dałem kreskę i T M T. Jak widzicie, teraz mogę stawiać. A jeśli sobie wszędzie już będę mógł stawiać. A jak sobie zabiorę opa, to dajmy tu D op SnOT, to już nie będę mógł stawiać. Czyli jako administrator, jak będę miał, jak jeśli tam dodaliśmy permisję T N T block, czyli że będę mógł stawiać, bo admin jako administrator serwera ma wszystkie, dostęp do wszystkiego. No i dobra, teraz <clears throat> tak. Wszystko ładnie, pięknie, ale przydałby się komunikat powiadamiający, że nie możemy stawiać T N T, więc wróćmy do konfiguracji. No i robimy sobie pyk, tu, o, albo, no dobra, już niech będzie tu, send, mm, dajemy sobie kolor C, nie możesz stawiać T N T. Mm, teraz sobie zapiszmy, zróbmy reload, a, a, dobra, mm, op, SnOT, SnOT, ok i ok. Mm, zróbmy reload script. O, doładowało się i teraz możemy stawiać. A sobie zabierzmy mm, op SnOT i nam się wyskoczy komunikat, że nie możemy stawiać T N T. Jak widzicie, nie może stawiać T N T. Widzicie? Taki skrypt i działa. Ja się tu pomyliłem, bo tu mm, dałem e, po N, dałem T, Ten y, ukośnik, tfu, no, kreska i znowu T. I skrypt to wykrywa jako błąd. A tu musi być to. I wtedy se- robimy dwa taby. Pamiętajcie, że po, o, po takim tym trzeba wytabować, bo inaczej wam skrypt nie zadziała. Dobra, więc to było tyle na tym, w tym poradniku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Yy, jeśli chcecie więcej mm, takich poradników, piszcie w komentarzach lub na P W, nie wiem, gdzie chcecie. Ja się z wami żegnam. Na razie, no i cześć. Hej!